Lider to ktoś, kto troszczy się o innych i zgodnie z tym nastawieniem działa. Każdy z nas może wpływać na życie innych. Rola lidera nie polega na mówieniu ludziom, co mają robić i kontrolowaniu, czy robią to dobrze i na czas. Rolą lidera jest inspirowanie, motywowanie, dobra komunikacja i pomaganie innym. Jest to mocno powiązane z tym, kim jesteś i jaką jesteś osobą. Lider powinien znać i rozumieć potencjał każdej osoby zespołu, nie tylko w tym momencie, ale też jak ten członek zespołu może się rozwijać w ciągu kolejnych trzech, pięciu czy dziesięciu lat. Chodzi o uwolnienie potencjału, rozpoznanie możliwości rozwoju każdej osoby i pomocy jej we wzmocnieniu silnych stron. W ostatecznym rozrachunku zadaniem lidera jest wydobywanie z ludzi tego, co najlepsze. Moim zdaniem istotą lidera jest pasja pomagania innym. Jeśli się tym pasjonujesz, spełniasz już pierwszy wymóg bycia dobrym liderem. Moim zdaniem istnieją pewne wspólne wymagania, niezależnie od obszaru, w którym pracujesz w organizacji, czy to finanse, marketing, sprzedaż, et cetera. Ważne jest, aby mieć jasną wizję tego, co chcesz osiągnąć i wyznaczać sensowne cele, które są zgodne z twoimi pasjami i wartościami. Aktywnie szukaj okazji do nauki, rozwijania nowych umiejętności i poszerzania swojej wiedzy. Zgłoś się na ochotnika do projektów, zdobądź nowe doświadczenia, wyjdź ze swojej strefy komfortu, bądź proaktywny i korzystaj z okazji. Pielęgnuj wytrwałość i cierpliwość, ponieważ niepowodzenia i wyzwania są nie do uniknięcia. Ważne jest, aby zbudować sieć mentorów, doradców i wspierających współpracowników. Szanuj innych, bądź uczciwy i sprawiedliwy. Nigdy nie lekceważ wartości ciężkiej pracy i pozytywnego nastawienia. Rzymski filozof Seneca zwykł mawiać: szczęście to moment, kiedy przygotowanie spotyka się z okazją. Bądź skupiony, zmotywowany i wierz w siebie. Dzięki determinacji, ciągłej nauce i pasji do tego, co robisz, możesz stworzyć udaną ścieżkę kariery. Pamiętaj, że droga kariery każdego człowieka jest wyjątkowa. W ciągu naszego życia sytuacja się zmienia, dlatego od czasu do czasu przeglądaj swoje cele i aspiracje. I ciesz się podróżą.
Życie nie jest statyczne, jest ciągłym przepływem. Zawsze są wzloty i upadki. Zamiast bać się zmian, wolę widzieć szansę na rozwój i odkrywanie siebie. Zdecydowałam się skupić całą moją energię nie na walce ze starym, ale na budowaniu nowego. Aby poradzić sobie ze zmianami i niepewnością, koncentruję się na trzech filarach: nastawieniu, elastyczności i dbaniu o siebie. Po pierwsze, staram się zachować pozytywne nastawienie, postrzegając każdą zmianę jako szansę na naukę i ewolucję. Nawet jeśli to oznacza wejście poza moją strefę komfortu. Przypominam sobie, że wyzwania są trampoliną do rozwoju osobistego i zawodowego. Po drugie, elastyczność. Musimy nauczyć się dostosowywać. Plany mogą ulec zmianie i mogą pojawić się nieoczekiwane sytuacje. Zamiast stawiać opór lub być przytłoczonym, uważam, że powinniśmy pozostać otwarci i skłonni do zmiany kursu. Wreszcie dbanie o siebie. Psychiczne, emocjonalne i fizyczne samopoczucie jest kluczowe w czasach zmian i niepewności. Dla mnie ważne jest, aby uprawiać jakiś sport, chodzić na siłownię, mieć chwilę autorefleksji, cieszyć się lekturą dobrej książki, czy podróżować do nowych miejsc, gdzie mogę oderwać się od pracy. A bycie w kontakcie z moimi bliskimi, rodziną i przyjaciółmi pomaga mi spojrzeć na wszystko z innej perspektywy. Istotą zmiany jest zaproszenie do rozwoju, a przy odpowiednim nastawieniu możemy przyjąć ją jako katalizator osobistej i zawodowej transformacji.